Pan Markowski mówi, że mu wieś wybrała, prawda, niewłaściwego prezydenta i rolnik z górnikiem, których on tu na jednym ramieniu, tu drugiego, a pani Środa się tego, że patriarchat, wykastrować trzeba, to by głosowali jak należy, tak?
Chłopy źle wybrały.
Bo to chyba na tym mają te kursy męskości. Widzisz, kurs pani Sznepfowa z panią Środą prowadzą taki kurs męskości. Nie, to już jest...
Ja rzeczywiście zastanawiałem się nad tymi wszystkimi starszymi kobietami, które pisały okropne rzeczy o 7-letniej córce Karola Nawrockiego, która była no fantastyczną, dobrze bawiącym się dzieckiem, które właściwie każdy powinien polubić, nawet jeżeli nie lubi jej taty. I zastanawiałem się, co z nimi jest. I ja myślę, że jednak ta farma, ona jest jakaś grupa ludzi, której w pełni zapełniła życie emocjonalne. I one po prostu są już tak karmione. Nie wiem, czy pamiętasz tą panią taką, która była w tych wszystkich protestach na początku pod telewizją. Taka była strasznie agresywna i wulgarna. I ona była, to mówię się o nauczycielce. Tamta była bodajże psychoterapeutką i zajmowała się... No wyobraź sobie, że trafiasz twoje dziecko do... Czy jako państwa dziecko, no w ogóle jakieś dziecko, które się nie podoba takiej pani, do takiej szkoły, albo że ktoś trafia do takiego terapeuty. No ci ludzie czasami pełnią odpowiedzialne funkcje. No to w Polsce mamy za sprawą działania takich Giertychów, Tusków, tej hodowli przez TVN, przez Onet, przez Wyborczą, mamy iluś ludzi, którzy niby normalnie funkcjonują, ale są jakimiś tykającymi bombami po prostu wypełnionymi nienawiścią. No to jest dość koszmarne. A teraz, Rafale, chyba teraz dobra.
A to jest <clears throat> moja wisienka, tak jest. Deutsche Welle zauważyło, że polscy artyści oburzeni wygraną Nawrockiego. Wstyd, wśród nich Agnieszka Holland, ale tam oczywiście wiele innych nazwisk prawicowego, zobaczmy, oburzonych zwycięstwem prawicowego populisty Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich w Polsce. To jest tak, jest jakieś tam Tageszeitung czy coś takiego, czy Gazeta Codzienna.
No, ważne medium.
Ważne medium, taki odpowiednik u nas było takie kiedyś, coś się nazywało Trybuna. To mniej więcej jest tego typu gazeta, jeśli chodzi o afiliacje ideologiczne. Ale co jest ten gen niesamowity tych wszystkich, właśnie, no tu też pani Holland pasuje do tego opisu, który przed chwilą żeśmy tworzyli. Histerii jakiejś takiej, że jak już w kraju przerżną, to natychmiast lecą gdzieś tam poskarżyć się Niemcom, Anglikom, <laughs> Francuzom i nadonosić na rodaków, że to wstyd, panie, jak ja się wstydzę, że ten prawicowy populista u nas wygrał wybory. A wyobrażacie sobie Niemca, który przyjdzie tutaj wypłakać się w polskiej gazecie, że AfD wygra jest pierwsze w sondażach i jakby były teraz wybory, to by je wygrało. Ja sobie nie wyobrażam tego.
Ale
To jest coś niesamowitego.
ja mam podpowiedź, <clears throat> że można też w sumie mówić, że Taylor Swift się oburzyła i zaniepokoiła zwycięstwem prawicowego populisty w Polsce. Co prawda pewnie nie słyszała o Karolu Nawrockim, ale nie zmienia to faktu, że gdyby ktoś jej powiedział, że w Polsce wygrał prawicowy populista, to na pewno na 100% by się obruszyła.
Na pewno by się.
Więc Taylor Swift też jest obruszona, a przynajmniej ma potencjał tego obruszenia, podobnie jak wszystkie amerykańskie prawie że gwiazdy.
A skoro już żeśmy weszli w te klimaty męsko-damskie, to jednak pokażmy jeszcze jedną również bardzo zasłużoną panią, która no z gatunku tego, co tak jak nas złośliwie pisał na Twitterze, więcej takich głosów jak ten, który, zobaczcie, też profesor, profesora chyba się to właściwie, profesorzyca. Nie wiem sam już, jakie te feminatywy są.
No ale właśnie o to mi chodzi, że może to trzeba było przegadać, pogłaskać ich po głowie, jakoś tak delikatniej to zrobić, żeby nie poczuli się tacy odtrąceni, mówię o mężczyznach.
Znaczy, tak, znaczy muszę powiedzieć, że na przykład
Bo teraz się zezłościli po prostu i tupnęli nogą i powiedzieli koniec.
no dobra, ale przepraszam bardzo, no komuniści też się kiedyś zezłościli, tupali nogą, ale ja też tupałam nogą i nikt mi nie mówił, oszczędzajcie komunistów. Więc
No ale teraz mamy znowu to samo, a może jeszcze gorzej nawet.
no, mamy taki problem, dlatego też na przykład powinno się prowadzić warsztaty dotyczące męskości. Takie warsztaty są prowadzone, oczywiście w niektórych...
Ja już widzę, jak któryś mężczyzna idzie na warsztaty o męskości.
Nie, znaczy ja myślę, że jest problem.
Biedna ta pani Schnepf w tym związku z panem Schnepfem najwyraźniej, ale no ale to tam są rodzinne historie, to też jest...
Jakieś zaszłości, ale pani Środa i ta teoria, co się stało, po prostu mężczyźni zawiedli, bo to o tym była ta rozmowa tych dwóch pań, szalona zupełnie, gdzie no pan Markowski mówi, że mu wieś wybrała, prawda, niewłaściwego prezydenta i rolnik z górnikiem, których on tu na jednym ramieniu, tu drugiego, a pani Środa się tego, że patriarchat wykastrować trzeba, to by głosowali jak należy, tak?
Tak, to tam może... Tam... Chłopy źle wybrały.
Bo to chyba na tym mają te kursy męskości. Widzisz, kurs pani Sznepfowa z panią Środą prowadzą taki kurs męskości. Nie, to już jest wizja zbyt szalona.
Ale tam była też taka ciekawa historyczny przyczynek. Pani Środa mówiła, że ona tak jakoś szczególnie, ja jakoś nie kojarzę, żeby ona jakoś szczególną rolę opozycyjną spełniała w czasach PRL, bo ona mówiła, że ona tupała tam, no.
No ja nie wiem, może tupała, no, bo nie bywałem u niej w domu, to nie wiem, czy ona tupała, czy nie.
Ona może tupała, no w sumie tak. Ona jak pani Środa tupała, to kuranty na Kremlu spadały.
No może nie, ale mogła sobie tupać, no ale teraz znalazła winnego, po prostu no dobrze, no.
Chłopy są winne, no ale co się tam u tej pani Sznepfowej dzieje, że
Co jeden gość to lepszy, to właściwie kopalnia dla nas.
takie smutne sytuacje, ale też pani Doroto, nie wszyscy faceci są tacy. To jakby nie można jednostkowych doświadczeń ani rodzin tam jakichś nieprzepracowanych historii przenosić na całą populację. Tak mi się przynajmniej wydaje, mam nawet nadzieję taką.
Nie wszyscy faceci są facetami też, powiedzmy. No to jest jeszcze trochę takich, dobra, no, takich, co właściwie głosują, nie?
No w naszych czasach to... A w ogóle nie, Rafale, dotknąłeś niezwykle poważnej sprawy. Właściwie od tygodnia mamy do czynienia z czymś, co jest skrajnym, no w ogóle naruszeniem wszelkich możliwych norm. Dla przypomnienia, bodajże rektor jakiejś uczelni, nie pamiętam, czy to była Politechnika Szczecińska, stracił pracę, nie wiem, czy go potem przywrócili, czy nie, za to, że stwierdził, że są dwie płcie. A od tygodnia słyszymy, że mężczyźni głosują tak, kobiety tak. Włączam TVN, no skądś chciałbym jednak się chociaż dotknąć tego świata bardziej cywilizowanego niż ja, świata aspiracji i wyższej kultury profesora Markowskiego. I tam mi pokazują dwa słupki, chłopy tak, baby tak, jak w środku średniowiecza. Dlaczego nie mamy tam 157 słupków albo przynajmniej trzech? Czy oni tych wszystkich w ogóle ludzi zapytali, jakie oni są płci? To jest nieprawdopodobne.
Właśnie, ja się pytam przy tych exit polach na przykład, czy było pytanie, jako kto pan się identyfikuje, pani, czy ono, ty, nie wiem jako co się ono identyfikuje.
No właśnie.
No. Ale tutaj to tak okazuje się, że tak wiele tych rzeczy to tak są właśnie tak jak z tym sądem, co to jak dobrze orzeka, to jest sądem, jak nam się nie podoba, to nie jest sądem. Tu też sobie czasem przypominają, żeby potrolować z tymi płciami, potem się okazuje, że sami. No nic, jest.
Tak. Dzieci, wszystkie dzieci kochamy i walczymy z hejtem, chyba że to córka prezydenta, to wtedy małą dziewczynkę będziemy hejtować radosną. No to rzeczywiście normy są takie, jakie tworzą.
Normy są takie, jakie trzeba w danym momencie, żeby były.
Tak jest, jak właśnie akurat z centrali zostaną wysłane dyrektywy.
I proszę Państwa, clue całej tej rozmowy na temat rzekomego sfałszowania wyborów. Przyznaję, nam się tego nie chciało zrobić, a chciało się zrobić to Robertowi Mazurkowi na kanale Zero. Czy może ma researchera po prostu zatrudnił, bo my to swój research sami robimy. A może w każdym razie proszę o fragment tego komentarza Roberta Mazurka do sensacji Romana Giertycha o nieprawidłowościach w iluś tam komisjach, które Giertych stwierdził, a właściwie nie stwierdził, tylko napisał, że ma takie odgłosy, że tam były jakieś i że to jest podejrzane.
Ale Roman Giertych grzmi. Ciekawe tylko czemu te wszystkie pomyłki, te wszystkie dziwne przypadki to są zawsze w jedną stronę. Panie Romanie, pragnę pana uspokoić. Ja wiem, że akurat pana nie uspokoję, ale szanowni państwo, w 130 komisjach, jak mówiłem, To Rafał Trzaskowski dostał mniej głosów niż w drugiej turze, ale w 114 komisjach, w 114 komisjach to Karol Nawrocki dostał mniej głosów niż w turze pierwszej. W 114 komisjach, tam gdzie ci pisowcy niby fałszowali. I to było dokładnie tak samo. W 4 komisjach stałych, w bardzo wielu szpitalach, w DPS-ach, w jednym zakładzie karnym też Nawrocki dostał mniej głosów niż w pierwszej turze. Ale były też jakieś absolutne cuda. Otóż w 6620 komisjach Nawrocki w drugiej turze dostaje mniej niż w pierwszej turze dostawali razem on, zwolennicy Brauna i zwolennicy Mentzena. Wygląda na to, że niemal nikt z tych, którzy głosowali na Brauna i Mentzena, w ponad 6 tysiącach komisji nie pofatygował się głosować na Karola Nawrockiego. No zaskakujące. Ale takie rzeczy się zdarzają. To też mówimy o małych liczbach. Od gdzieś tam było 3 kolesi, którzy głosowali na Brauna, nie poszli głosować. Albo poszedł tylko jeden. No i co? I nie mówimy o takich małych liczbach. Nie mówimy o 400 głosach, o 500 głosach. To 77 tysięcy głosów. Ta różnica wynosi 77 tysięcy. No, gdyby Karol Nawrocki miał swojego Giertycha, to internety już by zapłonęły. 77 tysięcy ukradli nam, 77 tysięcy ukradli nam, nie wiem, Grudziądz. Przepraszam, być może w Grudziądzu jest więcej mieszkańców. No nie wiem, ze dwa Koniny nam ukradli. Ja wiem, że to wszystko nie ma większego znaczenia, jeśli akurat słucha mnie ktoś rozsądny, ale zrozumcie, ci wariaci naprawdę płoną.
No i właściwie nic dodać, nic ująć, tak? Bo tych wszystkich wymyślonych, wyliczonych przez Giertycha, a tam były takie historie, że na przykład Giertych ogłaszał, o tu pan Stefan z komisji w Mińsku Mazowieckim czy Mrągowie jakimś napisał, że było w tej komisji 600 głosów na Trzaskowskiego, a 500 na Nawrockiego, a potem odwrócili to ten pisowski deep state i podał w PKW, że odwrotnie, że było ten, tylko jak ktoś zajrzy do PKW i zobaczy tę wskazaną komisję, to jest nieprawda. Tak dokładnie napisali, jeżeli było więcej na Nawrockiego, na Trzaskowskiego, to akurat tak było. Więc Giertych takich naprodukował jakichś takich zupełnych kocopołów i te wszystkie kocopoły podliczył portal Onet. Może to też jest pisowski deep state. I wyszło im, że tam chyba jeżeli to wszystko, co Giertych nawypisywał, jest prawdą, to można mówić o kilku, 4 czy 5 tysiącach głosów, tak?
Tutaj pokazuje Mazurek, ja wcale nie jestem pewien, że on to mówi, no, że takie rzeczy się zdarzają. No, bo się zdarzają, no. Ale 77 tysięcy głosów. To jest takie, to jest mało prawdopodobne, że w jakiejś komisji, prawda, mniej głosów w drugiej turze dostaje Nawrocki niż w pierwszej turze dostał Nawrocki, Mentzen i Braun razem wzięci, nie?
Ja trochę tutaj uprzedzę mój komentarz, który lada moment się pojawi raniutko na stronie dobitnie.pl, ale ja mam taką propozycję, żebyście państwo, żeby rzeczywiście przeliczyć te głosy. Żeby przeliczyć te głosy, a potem sprawdzić, w których komisjach było najwięcej się nie zgadzało a następnie sprawdzić, czym zajmują się w wolnym czasie członkowie tych komisji, szczególnie na jakie strony internetowe wchodzą i w jakich grupach w mediach społecznościowych uczestniczą, a potem zająć się walką z mową nienawiści na poważnie i na poważnie wyciągnąć konsekwencje od tych, którzy organizują tego rodzaju działania w sieci.
Czyli myślę, że nie będzie żadnego ponownego liczenia głosów, bo to ponowne liczenie głosów mogłoby pokazać, proszę państwa, że tak naprawdę to Karol Nawrocki wygrał jeszcze większą przewagą. A jednak takie komisje, gdzie siedzieli panowie w czerwonych koralach na przykład i się szczerzyli do obiektywu, żeby pokazać, a co to czerwone korale, to nie wiem tego, prawda?
I Donald Tusk,
Jakoś mam małe zaufanie od razu do takiego pana, który tam siedział w tych koralach i liczył te głosy. A parę tak było tak.
dwóch panów na warszawskim Żoliborzu, bardzo duży okręg, a to wybory większościowe, liczy się liczba głosów. Dwóch panów siedziało w czerwonych koralach i rzeczywiście była interwencja. I wiesz, co zrobiono?
No.
Oni je zdjęli, potem już siedzieli bez nich. To byli już inni ludzie.
To już byli inni ludzie i dalej to już na pewno nie chodziło im w żaden sposób po głowie, żeby jakoś tutaj pomóc swojemu ukochanemu kandydatowi, nie?
Panta Rhei, jak pisał Heraklit, albo jak uczą egzystencjaliści, człowiek uczy się w każdej chwili na nowo. Do 13, czy tam do którejś, dopóki PKW nie zainterweniowała, to byli propagandziści na rzecz Rafała Trzaskowskiego, a po 13 stali się członkami zobiektywizowanymi w pełni niczym komputer albo algorytm, członkami komisji i w ten sposób też liczyli głosy. Zdaje się, że tego rodzaju zobiektywizowanych członków komisji również mogło być bardzo dużo i tak mi się wydaje, trochę podsumowując tę naszą rozmowę, że Donald Tusk dobrze o tym wie, co by mogło powychodzić, gdyby ktoś się zaczął przyglądać dokładnie temu, jak wyglądały te wybory.
Żarty.
I chyba o tym też wie pani Sobczak z Gazety Wyborczej, która jest zdecydowanie bystrzejsza od swoich kolegów. Akurat w tym przypadku <laughs> trzeba przyznać przewagę kobiet nad mężczyznami, przynajmniej w przypadku tej redakcji.
No, żarty żartami, ale naprawdę jak się chodziło, a ja Zgłosiłbym się o dodatek za niebezpieczne warunki pracy dla zdrowia, ale nie mam do kogoś wystąpić o taki dodatek, bo ja chodziłem też po tych rozmaitych forach, gdzie się naradzają zwolennicy Platformy. Widziałem, że rzeczywiście w ich gronie przyzwolenie na to, że a jakby się to udało, to 2 razy 2 głosować, to wziąć to zaświadczenie w komisji, powiedzieć, że się nie brało. Zresztą akurat w komisji, gdzie byłem, to też tam przyszedł jakiś facet, a jeżeli dobrze kojarzę, aktor się strasznie awanturował, że go nie ma na liście. I potem się okazało, że to, no, nie ma go na liście, bo wziął zaświadczenie, o czym jakoś zapomniał, a pewnie już był tego dnia w innej komisji z tym zaświadczeniem, więc duże przyzwolenie na to było. No.
Ale czasami nadgorliwość bywa na próżno mimo wszystko, bo były na przykład też dyskusje na temat tego, czy będzie można uprawiać turystykę <laughs> wyborczą. Czyli, że jak ktoś zagłosuje z Żoliborza w Sulejówku, <laughs> to że
To czy jeszcze zdąży wieczorem?
więcej głosów Trzaskowskiemu przybędzie, tak? Albo jak się ustawią w kolejce po nocy.
A jeżeli zdąży potem jeszcze wrócić do Sulejówka, do Żoliborza i przekonać komisję, że aj, zapomniał, nie zagłosował i prawda, więc żeby mu jeszcze dali i pozwolili.
Tak.
No ale dobra, proszę Państwa, sonda była, pytaliśmy Państwa, czy się uda wynik wyborów zakwestionować Platformie Obywatelskiej, zakładając, że na poważnie to chce robić, a nie dla swoich wewnętrznych w ten. Mamy odpowiedź, 8% państwa sądzi, że się to może udać. Co znaczy, że pozostałe 92% nie wierzy, że tak się stanie. Ja też myślę, że te wybory są nie do skręcenia, nie do ukradzenia. Może się okazać, że tak naprawdę Karol Nawrocki wygrał jeszcze wyżej, ale to nieważne, wygrał. No to czy to jest 360 tysięcy głosów, czy 450 tysięcy, czy 430, nie jest takie ważne.
A ja, drodzy Państwo, przy okazji pragnę zaprosić Państwa już niedługo, bo o 7:50 na poranny ring. Na moim lewym ramieniu będę dźwigał Zbigniewa Ziobro i rozmowę z nim na temat tego, czy pewne wnioski z dawnych rządów pisowskich, a także z relacji prezydentem zostały wyciągnięte i czy one ułożą się inaczej, a także jak ułożą się relacje między tymi kilkoma formacjami nie do końca idącymi zawsze tę samą ścieżką prawicowymi, a potem porozmawiamy o tym kontekście międzynarodowym, o którym między innymi z Rafałem dzisiaj rozmawialiśmy i o tym, jak teraz będzie sobie z nami radzić Bruksela i Niemcy z Cezarym Gmyzem. On będzie siedział na moim prawym ramieniu, także poświęcę się jutro dla Państwa, a wy się poświęćcie, szanowni Państwo, dla mnie i o 7:50 odpalcie poranny ring. Do zobaczenia za kilka godzin.
A nie będzie żadnego poświęcenia w tym, jak Państwo za tydzień odpalicie kolejny risercz, bo to przecież czysta radość i przyjemność i nie trzeba wstawać wcześnie, żeby zobaczyć.
Ale wcześniej też warto wstać.
Oczywiście, oczywiście. Zapraszamy nieustająco.
Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia. Polecajcie nas Państwo znajomym.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.